W tym filmie opowiem o śnie i o tym, dlaczego ludzie nie mogą spać. Głównym powodem jest zamknięta energia, która utknęła w ich ciele. To jakiś stary stres, który nagromadził się w wyniku starego urazu lub starej infekcji. Ten stres z pewnością uniemożliwi ci spanie. Dzisiaj porozmawiamy o niektórych typowych środkach zaradczych na różne problemy, ponieważ istnieją różne rodzaje problemów ze snem. Mamy bezdech senny, który w zasadzie jest wysokim poziomem kortyzolu. Kortyzol to hormon stresu, który powoduje otłuszczenie brzucha. Podwyższony poziom kortyzolu kurczy nerw zwany nerwem podoczodołowym. To jeden z dwunastu nerwów czaszkowych. Nerw ten prowadzi do przewodów nosowych. Kiedy kanał nosowy się kurczy, odcina powietrze, więc osoba nie może oddychać, szczególnie w nocy, ponieważ wtedy jest aktywowany. Więc w ciągu dnia może być w porządku. Inną rzeczą, która powoduje problemy ze snem, jest pęcherz. Częste budzenie się w celu oddania moczu to nadnercza. Inną rzeczą, która może powodować problemy ze snem, jest brak wapnia spowodowany kwaśnym moczem, a także spożywanie dużej ilości kwaśnych pokarmów. To wyczerpuje wapń lub może to być wysoki poziom kortyzolu, który wyczerpuje wapń. I to uczucie może utrudniać pójście do łóżka, ponieważ nie możesz się psychicznie wyciszyć. Głowa jest w zasadzie zmęczona, ale nie może się zrelaksować. Więc potrzebujesz trochę wapnia. Weź cytrynian wapnia lub mleczan wapnia. Weź to przed pójściem spać, pięć tabletek, i od razu wyjdziesz. A tak na marginesie, jeśli chodzi o dzieci, każda choroba wieku dziecięcego, niezależnie od tego, co to jest, gorączka czy infekcja, nie daje spać w nocy. Podaję moim dzieciom wapń, który szybko je usypia. Pomaga im zasnąć. Zanim zapomnę, jeśli podoba Ci się ta zawartość, polub ten film i zasubskrybuj kanał. Inną rzeczą, którą chcesz zrobić, jest to, że kiedy przechodzisz przez stres psychiczny i dużo myślisz, wyczerpujesz witaminę B jeden. Witamina B jeden pomaga przeciwdziałać stresowi. Jeśli zamierzasz przyjmować witaminę B jeden, upewnij się, że spożywasz ją naturalnie, ponieważ większość witamin z grupy B jest wytwarzana syntetycznie. Jedną z rzeczy, które polecam, jest to, że można je uzyskać z drożdży odżywczych w sklepie ze zdrową żywnością. W ten sposób wiesz, że nie są syntetyczne. Ta witamina z grupy B jest naprawdę wspaniała w łagodzeniu uczucia nerwowości, nerwowego niepokoju, który ludzie odczuwają podczas snu. Kiedy go przyjmują, czują, że mają większą tolerancję na stres. Tak więc, to są niektóre typowe przyczyny problemów ze snem, które znalazłem.